A gdy Jezus powrócił, przyjął go lud, wszyscy go bowiem oczekiwali. A oto przyszedł mąż imieniem Jair, który był przełożonym synagogi i padł do nóg Jezusa i prosił go, aby wstąpił do jego domu, gdyż miał córkę jedynaczkę w wieku około dwunastu lat, a ta umierała. A gdy on szedł, tłumy cisnęły się do niego. A niewiasta, która miała krwotok od dwunastu lat i na lekarzy wydała całe swoje mienie, a nikt nie mógł jej uleczyć, podszedłszy z tyłu, dotknęła się kraju szaty jego i natychmiast ustał jej krwotok. I rzekł Jezus: kto się mnie dotknął? A gdy wszyscy się zapierali, rzekł Piotr: Mistrzu, tłumy cisną się do ciebie i tłoczą. Jezus zaś rzekł: dotknął się mnie ktoś. Poczułem bowiem, że moc wyszła ze mnie. A niewiasta, spostrzegłszy, że się nie może ukryć, podeszła z drżeniem i padłszy przed nim, oznajmiła przed całym ludem, z jakiego powodu się go dotknęła i jak natychmiast została uleczona. On zaś rzekł do niej: córko, wiara twoja uzdrowiła cię, idź w pokoju. A gdy on jeszcze mówił, nadszedł ktoś od przełożonego synagogi, mówiąc: umarła córka twoja, nie trudź już nauczyciela. Jezus zaś, usłyszawszy to, odpowiedział mu: nie bój się, tylko wierz, a będzie uzdrowiona. A przyszedłszy przed dom, nie pozwolił nikomu wejść z sobą, tylko Piotrowi, Janowi i Jakubowi i ojcu i matce dziecka. A wszyscy płakali i żałowali jej. On zaś rzekł: nie płaczcie, nie umarła, lecz śpi. I wyśmiewali go, bo wiedzieli, że umarła. On zaś, ująwszy ją za rękę, zawołał głośno: dziewczynko, wstań. I powrócił duch jej i zaraz wstała. A on polecił, aby jej dano jeść. I wpadli w osłupienie jej rodzice. On zaś przykazał im, by nikomu nie mówili o tym, co się stało. Czasami życie nasze wydaje się takie beznadziejne, że nie ma rozwiązania jakiegoś problemu, który mamy w swoim życiu. Tak jak tutaj w tej historii, właśnie w życiu Jaira czy tej niewiasty. Jakże bardzo ich życie się, z, się zeszło z tym, co przeżywali obydwoje. Jair z powodu dziecka cierpiał, ponieważ to dziecko chorowało, a druga to była ta niewiasta, która cierpiała z powodu choroby. Z powodu choroby nieuleczalnej, której nie mógł jej pomóc żaden człowiek. Ale w tym beznadziejnym stanie pojawił się ktoś, kto jest w stanie rozwiązać właśnie ten problem. Pan Jezus Chrystus, który przyszedł, przyszedł do, do nas, grzesznych ludzi, aby rozwiązać największy problem naszego życia, to jest sprawa grzechu i tego, aby nas pojednać ze swoim Ojcem. Pan Jezus, który przyszedł, aby stać się dla nas drogą do Ojca, drogą do nieba, aby stać się w życiu naszym prawdą, aby mógł nas prowadzić w światłości swojej, aby stać się też i życiem.
Aby ofiar- abyśmy mogli Mu ofiarować całe swoje życie, aby On w nas mógł żyć. Tu w tym przypadku widzimy, w jaki sposób Pan Jezus trafia do życia tych ludzi. W jaki sposób oni mają udział w Bogu przez cierpienie. Gdyby w życiu Jaira nie było cierpienia jego dziecka, nie wiem, czy Pan Jezus by był w jego domu. Był ten, ten człowiek był przełożonym synagogi, a więc był takim człowiekiem, który miał jakieś stanowisko. Był być może poważany wśród ludu. Wiemy, jak to było w tamtym czasie pośród ludzi religijnych. Wyznawanie osoby Pana Jezusa nie było popularne. Pan Jezus był zwalczany za to, co mówił, co czynił. I dlatego też tutaj widzimy pomimo wszystko Jaira, który pada u stóp Pana Jezusa. Oto cierpienie jego dziecka sprawia, że on zapomina o tym, co posiada, kim jest. Nieważne jest to, jakim jest człowiekiem, czy jest poważanym, czy nie, kto inny, co ludzie będą o mnie mówić. On, dla niego jest ważne jego dziecko. I to, że to cierpienie łamie jego serce, jego życie. W taki sposób łamie, że przychodzi do Pana Jezusa. Ale co sprawia, że On przychodzi? Wiara. Wiara jest, która jest pewnością tego, czego oczekujemy i jest przekonaniem o tym, czego się spodziewamy. Taką, z taką wiarą przyszedł Jair. Jakże to jest niesamowite, że właśnie w takim cierpieniu, a pomimo wszystko jednak wiara pojawiła się w jego sercu. I to jest łaska Boża. Bracia i siostry, ile ludzi cierpi, ale wyklina Boga. I za wszystko, za swoje całe cierpienie obarcza Boga. Ale ważne jest w takim, takiej sytuacji zachować wiarę w Boga właśnie. Nie wątpić, że Bóg może nam pomóc. I zobaczmy, że On przychodzi i mówi do Pana Jezusa, do Pana Jezusa prosił Go, aby wstąpił do Jego domu. Tak jak powiedziałem wcześniej, gdyby nie to cierpienie dziecka, czy Pan Jezus znalazł się by w domu Jaira? Dlatego też, kiedy patrzymy się na swoje życie i być może też mamy jakieś cierpienia, przeżywamy jakieś bolączki, może to jest po to, żebyś zaprosił Pana Jezusa. Może to jest po to, żebyś przyszedł do Boga, żebyś do Niego zaczął wołać. Może Pan chce ci pomóc, rozwiązać twój problem. Nie tylko tego cierpienia, ale czegoś głębszego. Czegoś, co sprawia, że jesteś oddzielony od Boga. Bo to jest najważniejsze. I druga osoba to jest ta niewiasta, która cierpiała też dwanaście lat. Zobaczmy, że Dziewczynka, która umarła, która miała to cierpienie w domu Jaira, miała dwanaście lat. dwanaście lat cierpiała ta niewiasta. Próbowała rozwiązać swój problem na wszelki sposób. Przychodziła do różnych lekarzy. Przychodziła do ludzi, potrzebowała jej pomocy, ale ci ludzie nie mogli jej pomóc. Nie mogli rozwiązać jej problemu. Tak jak i my, bracia i siostry, kiedy obciążeni grzechem, i każdy człowiek, który jest na tym świecie, jest obciążony grzechem, przychodzi do kapłanów, do jakiejś religii, próbuje rozwiązać problem grzechu. Niestety będziesz walczył. Bez, bez rozwiązania tego problemu. Jest jedna osoba, która może rozwiązać ten problem. To jest Pan Jezus Chrystus. On przyszedł na tę ziemię, aby nas pojednać ze swoim Ojcem, aby nas zbawić, aby umrzeć za nasze, za nasze grzechy. I zobaczmy, że ta niewiasta również przychodzi do Pana Jezusa z wiarą w sercu. Wszystkie ludzkie wysiłki, to co ona mogła uczynić w swoim życiu, zawiodło. Ale przyszła do Pana Jezusa z wiarą. To Pan Jezus wzbudził w jej sercu wiarę. Stał się nadzieją rozwiązania jej problemu jej życia. Jakże to jest cudowne, że Bóg, tak jak mówi apostoł Paweł do Tytusa, albowiem objawiła się łaska zbawienna. I to też właśnie, że tutaj ta łaska też objawiła się i w życiu tej niewiasty. Łaska zbawienna, przez cierpienie do chwały. Zobaczmy, że ona doświadczyła Boga w swoim życiu. Bóg dotknął się jej życia, odpowiedział na jej wiarę. Tak, bo ona szła do Pana Jezusa z wiarą. Choćby dotknął się szaty Jego, będę uzdrowiona. Nie zawiodła się. Na Panu Jezusie nie można się zawieść. Jeśli położysz ufność w Bogu, w Panu Jezusie Chrystusie, nie zawiedziesz się. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Zobaczmy, Pan Jezus zrobił wszystko, abyśmy dostąpili zbawienia, abyśmy mogli doświadczać Jego miłości, Jego życia w, nasz, w naszym życiu. I to jest łaska. I On to uczynił dla nas. I umarł na krzyżu. Za każdego z nas złożył swoje życie. Nie ma na tej sali człowieka, za którego Pan Jezus by nie umarł. Dlaczego? Ponieważ nasze grzechy Go obciążyły. Nasze życie. Dlatego dziękujmy Mu za to. I zobaczmy, że ta niewiasta doświadczyła tej Bożej mocy. Została uzdrowiona. Wyznała to przed tymi ludźmi, pośród których yy, próbowała to ukryć. Ale wyznała, że to właśnie Pan Jezus, że to dotknięcie Jego szaty sprawiło, że została uzdrowiona. Jakże to jest cudowne, że i my możemy wyznawać Pana Jezusa, naszym Panem i Zbawicielem pośród ludzi tego świata. Z jakiego powodu?
Z tego, że dzisiaj takie, a nie inne życie prowadzimy. To jest łaska Boża. Pan nas uwolnił, uczynił nas ludźmi wolnymi od grzechu, od świata, od nas samych. I to jest łaska. Dlatego On pozwolił nam normalnie żyć. Żyć dla Boga i oddawać Jemu chwałę. Tak jak ta niewiasta nie mogła nic zrobić, żeby rozwiązać problem swojego życia. Ale Pan Jezus ją uzdrowił, ona uleczona mogła, nie wiem, czy ona poszła za Nim, ale wyznała to, co się stało w jej życiu. Dlatego jest to cudowne, że i my możemy to czynić, bracia i siostry. Wyznawać Pana Jezusa, tego, co czyni w naszym życiu. I róbmy to na każdy dzień. I dziękujmy Mu za to. I tak jak powiedziałem, nie zawsze cierpienie jest tym, co może nas wykończyć, de- prowadzić, sprowadzić do depresji. Właśnie w takich momentach, jeśli wszelkie nasze wysiłki ustają, zwróćmy się do Boga, wołajmy do Niego, a Pan nam odpowie, Pan nam pomoże. Bóg zawsze gotów jest nam pomóc, jeśli tylko z wiarą przychodzimy do Niego. Amen.